Halo, halo, YouTube, z tej strony Bodzio, witam was bardzo serdecznie na moim kanale.
Either I find the cell phone tower and hack it, or I have to stalk every person in this neighborhood.
Kolejny odcinek, już drugi z mojej serii Let's Play.
Yeah, I think I'll go with A.
Niesamowity Spider-Man i ciśniemy do wieży komunikacyjnej. Bez obijania, bez zbędnego przedłużania, biegniemy po ścianie celem rozpierdolusiania. Biegnij, Spidey. Fajnie to przemyśleli, że tak biegnie, biegnie, biegnie i nagle tak
Gotta find another way.
shit, elegancko, cyk. Wow.
Whoa, they've got multiple backup security systems keeping people from hacking the cell tower. Gotta find and decrypt them. Lucky I have an instinct about these things.
Okej. Dajmy. Mogę tam jakoś się przedostać? E? Elegancko. Co on to zniszczy, że nie wiem, zaklei? O, proszę, to jest ta jego mina świetna. Uciekam, pomocy, help me! A, to wybuchnie wszystko naraz. Dobrze. Przemyślane. Uwielbiam po prostu poruszanie się,
One day nobody's gonna commit any crimes, and I won't know what to do with myself.
przylepiając się do niewidzialnych ścian. Cyk. To już jest zniszczone. No to chyba będzie... Nie muszę chyba za każdym razem tam wchodzić, więc dajemy cyk. Elegancko. Pamiętam, że mam też takie samoprzylepne właśnie takie czujki do śledzenia ludzi. Ciekawe, na jakiej zasadzie to było przylepiane, że ludzie tego nie czuli. To już zrobiłem? A, to jest to, które nie zrobiłem. Elegancko, dobra.
Okay, Alphabet City, talk to me.
Aha, czy będziemy mieli mapkę? Dobrze, mapa. O, co to jest? Legenda. Phone Investigation, czyli to jest Phone Investigation. Crime. A to jest Main Objective. Main Objective. Dobra, tutaj co tu jeszcze mamy? Całkiem spore to miasto. O, co to jest? Dobra, dajemy na Main Objective. O, proszę. Aha, czyli to jest opis. Dobra. Dajemy na główny objective. Cyk, E, E.
Shot at you. All right, I got you covered. Swing by the alley behind Jazzy Johnny's nightclub. And hey, cash only.
Dobra, może i w sklepie, co? Bo tak już.
Could be Carradine. Time for old Spidey to go clubbing.
Dobra. Oh yeah. What, what, what? <laughs> Dobra. Ha, pamiętam ten odcinek, jak Spider-Man poruszał się.
There he is!
BAM!
Didn't I already fight you? Or do you have no original moves whatsoever?
O ty w życiu! No jak Spider-Man wsadził swoje moce, musiał się poruszać po ulicy, jak zwykły ten.
Don't try that at home.
Ten szpital, który był tylko wytworem. Mysterio? Mysterio. Dobra. Wow, będę w wiadomościach, chyba pokonałem dwóch bandytów.
The happy faces of residents no longer afraid to walk the streets prove
Dobra, japa tam. Ogarnij wary. Heroic Act. Wow. Ja czuję się taki.
Spider-Man saved those people from that fire.
Juhu!
He's wonderful!
Come on, baby, take off your pants. It's time for cavity search. Because I am a Spider-Man, I do it my job.
I thought about a cape, but that would be silly.
Hey, Spider-Man! Please rape my ass. Oh, yes. Dobra. Może tak są heroiczne uczynki. Jak to jest kiła się. Dobra, dajemy tutaj. No, panie. Ja chcę tu się do czegoś przylepić, to mam się do tego lepić, a nie? Uhu. Dobrze. Wow, ale się przeteleportował. Ziomuś, ziomuś, niżej. Ląduj. Ląduj.
I tell you you have other options in life? I'm not really sure you do.
Kurde. Czy to jest like walk in the park? Jebut ten głupi dziób. Już? Dzięki. Dobra, japa tam, powiesz to samo.
business owners praised Spider-Man for improvement not just in crime rates, but also in the local economy.
O, elegancko. Jestem taki boski.
Spider-Man, you're the best!
Yeah, baby. Dobra. Ogarnęliśmy to. Ciekawe, na czym polega to photo investigation. Pod którym była mapka? Pod I, pod Z, pod V, G, A, B, K, K, J, L, P, O, G. Kurde, nie wiem. Pod którym była mapka? Pod tabem, escape'em? Dajmy escape'a, kurde. Główny cel. Dobra. Main objective. Street crimes. No to pff, kurde, cały dzień to robię. Nic nowego. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Chwila, chwila, stop, stop, stop.
Score.
Comic book. O, to gdzieś tu będzie?
Niżej? Nie. Message map. Pff, gdzieś to pewnie będzie pewnie.
Even in New York, sometimes there's nothing to swing from.
Crawl. Okej. To miasto jest takie duże, wydaje się takie puste strasznie. Coś tu mi pipczy. O, tutaj.
Whew, nice.
A, słyszycie. Nice. Nice to może być ass. Nice ass. I nie mogę nic zrobić.
That's not Carradine. Whoever he is, I can't let him put more guns on the street.
Guns, guns, guns.
Let's not fight. Ah, never mind. Let's fight.
<laughs> Dobre. A, nie walczmy. Dobra, walczymy. Co to jest? Co tam było napisane? Jakaś podpowiedź. Podpowiedź była napisana, nie wiem co. O! Ja w sumie cały czas naciskam prawy przycisk myszki, więc to nie ma żadnej różnicy. Dodge. Dodge this. <laughs> Jakie leszczy. Jednak ten najniższy poziom chyba trudności nie był dobry. Bo ja w sumie jestem pro w grach. Znowu.
Ditch the evidence. I'll buy him a drink. A Molotov cocktail!
<laughs> Jakieś...
Your call, Spider-Man. Chase us or let those people burn.
Kto to jest? Otwieraj te drzwi. Open the door.
Ah! So much for fires being romantic. I think my costume protects me, but not enough.
Dobra, <laughs> jebać to. Chyba zjebałem trochę. No, ewidentnie. <laughs> Nie, to w ogóle było żałosne podejście. Zapomnijcie o tym. Nie widzieliście tego. Chyba jakoś inaczej trzeba rozwiązać. Zaraz przekonamy się jak. Dobra. Tu muszę wejść, okej, dobra. Bo coś destroy, destroy, fuck you! Tu jest destroy. No kurde, jakie to jest idiotyczne. Destroy. No i chciałem to zniszczyć, ale nie. No, buta wjeżdżam. No gdzie są ci ludzie? Ludzie, hej ludzie. Tam jest. Nie widzę ludzi. Człowieki, gdzie jesteście? Fuck, zrobiłem kółko.
No chodź, chodź, chodź. Fuck me, nic nie widzę przez to. Gówniane. Dobra, tutaj chyba coś będzie. Jebut. Dobra, jebać te...
Seriously, I don't think there's much demand for barbecued spider.
Au, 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 au.
Hey, help! My glasses are all fogged up.
Tam się... Przebić, kurde. To tylko jeden był? <laughs> Jest tylko jeden, dobrze.
Oh boy, much obliged, Spidey.
Anytime, Stan.
Hey, how'd you like me to call the Daily Bugle <laughs> and tell them that Jameson is full of it?
O! To jest twórca Spidermana.
I'm not gonna stop you. So long.
Jak się nazywał? Wiem, że nazywał się Stan i... To jest chyba jego...
I should head over to the comic stand and check
Nawet chyba jest jego głos. Good job. Whitney Chong. 1300. Dobra.
in on Stan.
Jak on się nazywał? Kurde, nie pamiętam, ale wiem, że to jest twórca Spidermana na stówę. Pamiętam, że był w tym odcinku, gdzie było o różnych wymiarach i byli różni Spidermani.
Spider-Man! Thumbs up, buddy!
I on był w świecie Spidermana, który nie miał żadnych mocy, a tylko udało tego Spidermana. To co pamiętam. Okej, wchodzimy. Enter, no. Wchodzimy, jasne. Myślałem, że wywali coś z kopa. Aha, zmienił się w Petera Parkera. Wow. Elegancko. Ciekawe, kiedy spotkamy jakichś oponentów Spidermana.
Peter?
Hey, Stan.
Oh, welcome back, true believer. Gosh, I haven't seen you in the store since... I can't say it enough. I am so sorry about your Uncle Ben. Oh, he was a good man. He was the best.
Thanks. Thanks. I was just remembering how we used to come in together. After the mess I made house-sitting for you, I felt kind of bad.
Oh, water under the bridge. Hey, can't I get you anything? Some Merry Marvel mayhem to get the old pulse pounding?
Nah, I was just passing by, but I'll come back.
Well, enough said. Any time you need inspiration, I'll be right here.
Dobra, blablabla, various figures. Okej, dobra. O, znalazłem jakąś już chyba. More coming soon. Okej. Dobra. Koncept arty.
Wow! Coin Operation Machine, jest to, co lubię. Aj, grało się kiedyś. Dobra.
Come to Papa.
Come to papa? O! Czyli takie skrzynki dają mi punkciki, dobrze. Nie chcę liwować. Hello, dopiero wszedłem. Dobra. Okej. Ben Parker, okej. No to jest historia, którą myślę, że każdy fan Spidermana zna. Dobra. Dennis Carradine. No nie pamiętam, że się nazywał Dennis. Było mało istotne. Dobra, view. 2003 rok. O, wow. Nice. Co? Okej. Zoom, browse panel. Free. Q, E, browse page. Aha, mam tylko. Dobra. Dajmy bliżej. Uncle Ben, Uncle Ben, gotcha. E do przodu, Q do tyłu, dobra? Dobra, nie chce mi się tego w sumie czytać. Jakoś po nagraniu pewnie sobie to ogarnę. Dobra.
So, my old...
Mam coina? Nie wiem. Ciekawe, co się teraz stanie.
Here we go.
Wave one.
No, czyli będziemy się klepali po prostu.
You know, I hear jail's a lot nicer now.
Ciekawe, ile uda mi się ogarnąć.
You're all tricks. No more tricks.
Klepaj go tam do końca. Dawać mi więcej. Gdzie jest reszta? Kombos mi się tutaj zaraz skończy. Fajnie jest też, że trzeba tą kamerą tak obracać wtedy.
That was fun. Let's do it again.
To już koniec. Dawajcie mi więcej.
This is intense.
Give me more.
That mask don't scare me.
The man don't scare me.
Nice dental work.
Fajne.
Sorry I have to break it.
Wow, pięknie. Ucieka przeciwko dwóm oponentom.
You're all hat and no...
Dobra, na razie lightowo.
I fought tougher than you.
E. Co mogę mu zrobić? E.
No fancy tricks, time to fight like men.
Na razie nie ma żadnych takich nowych kombosów. Przydałyby się jakieś nowe kombosy. Oż ty w życiu, trafił mnie. Patrz, jaki bydlak. Jak on to zrobił?
Man, I was in the zone. Hey, unconscious bad guy.
Impossible.
Was I in the zone or What? I think I made my point.
Dawać mi ich więcej, kurde. Dwóch to ja się na śniadanie zjadam. Dać tak z 10.
Wave 3.
Ciekawe, co wygram na końcu. Jak tutaj w ogóle przetrwam.
You just a scrawny kid, ain't you?
O. Poziom drugi mojego kostiumu. Aha, że to mi się nie odładowuje. Ja myślałem, że tak mogę tutaj się klepać i w ogóle, że... Kurde. O, pięknie, o!
Can't work under these conditions.
MMA, wrestling.
Your breath reeks.
Ciągle naciskam tylko lewe przycisk myszki i klepię jak małe dziewczynki.
I might just have a future at this.
Nie to, żebym klepał małe dziewczynki, wiedział, jak to jest.
Can't even stop to scratch my nose.
Pięknie leżą naokoło. O, ty w dupę ma pistolet.
Skinny, ain't you?
Mogę rozbroić go mogę? Czy dałoby się, żebym go rozbroił?
If I can handle that, I can handle anything.
Woohoo! Continue? To sprawdźmy się, no. Co tu nas może czekać kolejny tutaj? Kolejne wyzwanie.
This'll keep my hand-eye coordination sharp.
Oż ty w życiu.
Wave 1.
Dobra. A, standardowo.
Could you maybe pretend you know what you're doing?
I fought tougher than you.
Dałoby się, żebym tam dostał expa też. Byłoby bardzo miło.
Again.
Dobra, koordynacja ręka, oko.
No more tricks.
Bardzo przydatna. Jakiś signature move by się przydał.
Okay, so I'm showing off.
Aj, kurde, combo się skończyło. Jakiś kurde zły ruch wykonałem.
<laughs> Why can't they all be like that?
Wave 2.
Dobra, skończymy tę falę i damy sobie spokój z tymi wyzwaniami.
They don't give you much room to breathe, do they? Sorry, is that webbing in your way?
To mogę spędzić cały dzień na tym.
No animals were hurt.
I'll take you on any day.
Walną mnie, oż ty w życiu.
Mano a mano.
Który tutaj strzela do mnie? Ty.
Scary in person.
Chodź tu. Come get here. Dawaj to swoją broń.
Skinny, ain't you?
Dawaj tam broń.
Oh, you're all hat and no cat.
Który tutaj, dawaj tam broń. Oż ty w życiu, ty masz broń.
I'll take you on any day.
Boom!
Boom! There comes the boom. Oż ty, dawaj to, kundlu.
You're all
No sfokusuj się na tym śmieciu z bronią.
I'll remember this. Not the fight.
skinny, ain't you?
W ogóle mi umie trafić, to jest akurat jak aktor z filmu akcji, który strzela wszędzie, tylko nie przeciwnika.
I think I made my point.
I'll take you on any
A, pięknie. Już jest trudniej. Jest wyzwanie. Ciekawe, czy mogę podnieść jego broń. Co?
Co mam zrobić? Fuck me. Fuck me, fuck me, naciskaj to Q, no kurna, naciskam to Q. Jełopie skończony. No ale żebym oberwał. O shit!
Time's running out.
Wave 3!
No, ty w życiu nie mam szans kompletnie teraz. Heal. Heal.
You're all tricks.
No, żeż ty w dupę. Ale mnie pokonali, <laughs> dobra, kurde. Nie wiedziałem, że muszę te wszystkie nogi tak z daleka w ogóle klepali mnie. Fuh. No ale jest całkiem ciekawe. Całkiem ciekawa odskocznia.
Video Spidey is smarter than me. He charges a quarter to fight crime.
Dobra, wychodzimy. Leave, tak, dokładnie chcę to zrobić. Gro, nie pytaj się, jeśli naciskam coś, to znaczy, że chcę wykonać taką akcję. Stupid game. Dajcie mi jakiegoś przeciwnika, jakieś wyzwanie, nie wiem, Skorpiona. Czy jakiegoś innego.
So I says to him, one meat lovers.
Ravena, Kravena łowcę.
Okay, in what world does meat lovers mean mushrooms?
Yeah, way. And I'm like, nuh-uh. And she's all like, yaha, it's so true.
<laughs> Pompeczki na propsie.
This is Carradine. What do you need?
Firepower, man. It's getting crazy out there, you know what I'm saying? We need some serious boomstick, and they say you're the guy that can make that happen.
Alley behind Nuno's bar, 2 hours.
Mamy trop. Mamy trop. Dobra, mamy jakiś nowy unlock. Web boost, wow, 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 easy, easy, easy. Ja wiem, co tu się dzieje. Dobra, dajmy coś tutaj. Dajmy może to. Spacją. Acquire, dobra. Dobra, sweet! Jak to się mówi. Coś mi się pokazało na mapie nowego? Nie. Też nic nie mam. Dobra, także myślę, że tutaj zakończymy sobie drugi odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. O, Skorp. To jest... Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.